Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims cztery sto Baby Challenge i dzisiaj jesteśmy tam, gdzie skończyliśmy, jak zwykle. I tak, wszyscy mi się pobudzili, pobudzali, pobu... no, wszyscy się obudzili, jakoś tak o szóstej trzydzieści, nie wiem, ale jakoś tak nieźle wstali, nie? Bo ja na przykład też jakoś o szóstej trzydzieści muszę wstawać, bo zazwyczaj o tej wstaję do szkoły, no to strasznie mi się nie chce. No nie, jakoś tak. Dobra, nieważne. <laughs> Mm, Okej. Okay. Myślę, że to tak. Zanim zajmiesz się sobą, albo najpierw tak, siku, bo siku to szybkie, a potem dziećmi się zajmij, bo ta służba jakaś taka niemrawa. Mm. No. Dobra. Serio, ty tam stoisz cały czas? Nie możesz się zająć tymi bobasami, które płaczą? Zaraz zobaczymy, kto chce jeść. Chyba wszyscy będą chcieli jeść, no bo po całej nocy, bo nikt im nie dał przecież, no bo po co? Zmienię pieluchę, temu mówiłam przecież. Nikt mnie nie słucha. A, zmieniłaś czy nie zmieniłaś? Dobra, nie wiem, nieważne. No możesz dać wszystkim jeść, no tak na wypadek zawsze, żeby było na pewno. I okej, jak ty skończyłaś jeść, nie wiem gdzie wsadziłaś talerz, a tu masz, dobra. Zaraz rozmnożymy wam żabę, ale ty odrabiaj lekcję póki co. I robimy tak. Rozmnóż żabę. Rozmnóż żabę. Rozmnóż żabę. Żabę. I żabę. Dobra. I kasujemy tablicę powiadomień. I tak. W dzisiejszym odcinku chciałabym przejść do poniedziałku. W sumie nie mam żadnego konkretnego planu na ten odcinek. Nie bardzo możemy coś zrobić, bo no wiecie, nasze bobasy no to się postarzą, kiedy się postarzą, bo ja czekam, bo ja lubię tak niechcący zwalać, więc ja czekam, aż one się same postarzają. A o Jezus, mam jakieś zepsute jedzenie. Eee, dalej, a nie, po prostu talerz. Mm, no nasze starsze dzieci tym bardziej się nie postarzą, bo nie mogą iść do szkoły, bo to niedziela. Eee, czy ty możesz kupić coś? Nie, raczej nie. To możesz pójść w sumie na drugą randkę, bo ja skoro i tak nie mam żadnych konkretnych planów, to jak ty zrobisz pracę domową, takie ty masz takie urodziny, urodziny. No właśnie, tutaj. No to... No spokojnie tobie pozdążymy tam jeszcze. Dobra, jak ta baba i tak nic nie robi i stoi w miejscu, to niech przynajmniej mi dziecko wykąpie. Yy.
Okej. W ogóle naprawdę mam nadzieję, że mnie słychać, bo w sumie nie sprawdziłam tego w poprzednim odcinku, jak wam mówiłam, że słuchawki zmieniłam. I serio, jak się okaże, że mnie nie słychać, to strasznie zwalę. To będzie po prostu tak. Dobra, ale no sprawdzę już tu po tym odcinku. No, a jak się okaże, że nie, to naprawdę nie wiem, co zrobię, no bo no... Słabo. No, słabo by było po prostu, słabo. Okej, co ty możesz robić? Możesz, nie wiem, rozmawiać z nim. Bo to jest też dla tych starszych, więc y, możesz mu poopowiadać jakieś historie i wtedy ci się chyba komunikacja rozwija. Na pewno małym się rozwija, dużym jeszcze nie testowałam, bo jesteś moim pierwszym dużym dzieckiem, znaczy drugim dużym dzieckiem, ale yy, no, a ty tak. Mm, weź pobiegaj. O Jezus, ty jesteś głodna. To czekaj. A już proszę, masz to i weź porcję. I będzie trzeba coś ugotować, więc... E, nie, dziękuję. Znaczy w sumie by pasowało nawet, ale ja nie lubię klubów, zwłaszcza że jakby naszym celem tutaj w challenge jest mieć sto dzieci, to nie będę dołączać do żadnych klubów, stowarzyszenia, nic takiego, no bo przecież to będzie jakby, a tam są różne spotkania i tak dalej i to będzie takie trochę marnowanie czasu, nie? No bo cel jest inny. A czemu ty nie możesz przejść? Czy tutaj tędy nie można przejść? E, sorry, ale będziesz królikiem doświadczalnym kolo. Weź podejdź tu. No nie, można, to co? Co za problem? Dobra, to weź baw się lalkami z Sophie. E, ty, skoro zjadłaś, e, to zobaczymy, jaką tam umiejętność najmniej masz. A, jeszcze chyba chciałaś z nocnika skorzystać, to weź z nocnika skorzystaj, to zawsze trochę tam rozwiniesz nocnik. A potem, z tego co widzę, to masz poruszanie najmniejsze, więc potem możesz trochę pokrążyć. Eee, ty możesz e, jeszcze się przebiec. E, potem się umyć. Nie pójdziesz na tą swoją randkę, co ją wymyśliłam. No bo bym chciała wbić tą aspirację, bo w sumie czemu nie, jakby. E, a i tak musimy szukać już, myślę, nowego faceta. Jakoś tak mniej więcej, no. Chociaż nie musimy w sumie nowego, możemy z jakimś starym pójść. Dlatego, że ee, Chase e, będzie miał niedługo urodziny na nastolatka. E, no a potem... A ty gdzie jesteś? Miałeś się z nim bawić. E, a potem będziemy mogli go wyprowadzić, jak będziemy już młodym dorosłym. E, bo najdłuższy, myślę, etap jest jak są dzidziusiami i tymi małymi dziećmi, a potem już tak idzie to z górki. Mm, takie ja mam wrażenie. O Jezus, spadłaś? No to nie, nie biegaj dalej, jak spadłaś na głowę. Znaczy jak chcesz, nie? Ale... Dobra, idź już. Umyj się. A ty, młoda... O Jezus Maria, gdzie żeś znikła? Weź krąż. O, talerz. Jak masz z tą umiejętnością? Jeśli mogłabym wiedzieć. Okej. Okay. No tak, myślę, że w następnym odcinku co najmniej powinnaś już być do postarzenia, bo teraz już jest nieźle. I weź może usiądź i rozwiń to. E, tak. I teraz pytanie. O, jesteś po dobrej stronie. Okej. Chcesz do komputera, no to nie ma problemu, bo masz słabe w sumie e, zabawę i my zaraz cię wyprawimy na jakąś randkę. E, tylko trochę podciągnij sobie tą zabawę. Chociaż, czy na pewno taki dobry pomysł jest? E, już możesz iść. Dlatego, że nie chciałam, żebyś... Tak, możesz lubić, nie ma to żadnego znaczenia. E, możesz pójść z... O, z Mortimerem, bo z nim masz słabe relacje, to weź... Możesz go zaprosić na randkę? Jako... Na pewno? Czekajcie, nie, bo to się chyba przez telefon robiło. <laughs> Jezus, dawno nie robiłam tego. Zaproś na randkę, o. O, nie możesz go jednak. Upsi. Dobra, to z kimś, kim mamy najmniejsze. No to z Jeffreyem może być. Okej. To teraz. Halo? Halo? Coś się jakoś zacięło. O, dobra. Możemy pójść w sumie tu, będziemy w miarę blisko. Nie ma to zupełnie żadnego znaczenia, bo w Simsach i tak jak się gdzieś idzie, to tak samo długo, w zależności od tego, czy jest dobry internet i tak dalej. A nie od tego, <laughs> jak daleko to jest od tego, gdzie się mieszka, ale... No dobra, nieważne. Mm, okej. A więc jesteś na randce, więc y, może y, obejmij. A potem możecie razem sobie tutaj usiąść. No idzie, kurde, jakbyś nie mógł szybciej.
Mm. Po co? A nie, bo do tego trzeba wstać, to bez sensu. Trzeba było rozmawiać. Dobra, nieważne. I teraz możecie porozmawiać o czymś tam. Nie wiem. O czymkolwiek w zasadzie.
Escapane.
Zastanawiam... O, możecie nie słyszeć dźwięku, skoro tak właśnie sobie uświadomiłam. Na tym i na poprzednim odcinku w takim razie. Nie wiem, jak dobrze będziecie słyszeć, dlatego że ja...
Oh.
Um, hmm, e, jakby... Um, co ja robiłam? Oglądałam albo YouTube'a, albo byłam na lekcjach zdalnych po prostu. E, wtedy tam jeszcze w grudniu. E, i było jakoś strasznie głośno, więc ściszyłam. To raczej był YouTube, bo no, na lekcjach zdalnych na pewno nie było aż tak dobrego dźwięku, nie? Ty tu jesteś? Co ty tu niby robisz? No nie żartuj sobie.
Swag. Love.
Kabla.
No to są żarty chyba. A nie powinnaś przypadkiem pracować?
Sycophus.
Czy ja mogę...
Lefsimore.
Nie, nie mogę. Hm.
Narcissus.
Myślałam, że mogę ją e, tam zreprymendować czy coś tam.
Sensus Ramafez Wino. Onabu.
Mm, żartuję polityka.
Close it, close. Blah, blah, blah.
Dobra, myślę, że będziemy na tej randce jeszcze tyle, ile mamy... Ach. Ile mamy czasu odcinkowego? E, nie będziemy dłużej, bo już nie będziemy tego przeciągać na nowszy odcinek.
Blah, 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 blah.
<laughs> Oh, years. Renata. Oh.
Open. Babin.
O, poszukamy ożywionej rozmowy może.
Oh, oh, Jorm.
Bo ostatnio nie mogłam jej znaleźć z jakiegoś powodu. I teraz jej też nie ma.
Go. Wapana. Emoy.
Coś tu jest nie tak, mam wrażenie, bo serio tego nigdzie nie widzę, a zazwyczaj jest to chyba gdzieś tu albo tu.
Yes. Balfa.
Nie, to już to za daleko. Nie mam pojęcia, gdzie to jest, ale coś jest nie tak, bo zazwyczaj to jest tam na trzecim czy czwartym slocie właśnie. Yy, I nie ma tego.
Ah. Sinu. Borfyar.
Mhm.
Renglar.
Możecie to przyspieszyć. O, zrobiło się jasniej. Bardzo dobrze.
Wabana. Enloy. Yasina. Amsub Sarpava.
Kessel.
W ogóle to dziwnie wygląda, jak w Simsach te niektóre takie rzeczy, które teoretycznie jakby normalnie facet by zrobił, gdyby ktoś już miał zrobić raczej. Yy, to byłby facet właśnie.
Simi.
Yy, to w Simsach to robi kobieta i to zawsze jest takie hmm?
Jamin Ponset.
What?
Rasha Suprema. Sarpava. Kessel.
Uuu, było przekonaj do porzucenia współmałżonka. To by było dobre, jakbym go przekonała do porzucenia Nancy.
Smushna
Luna.
Nahara.
Dlaczego jestem na randce z Geoffreyem, a ty zdarzysz się z Simą o imieniu Travis? Serio? No to już takie trochę rude. No ale dobra. Yy.
Ours is.
Serio? On tam ci coś z serduszkiem, że namiętność odczuwa, a ty mu mówisz, że siku chcesz?
Avoid
To słabe.
Lomish on.
Mało romantyczne bym ci powiedziała. Raczej. I nie będziesz gadać z Travisem, no. Gdzie ten Travis niby jest, że z nim chcesz coś tam robić? Jesteś z Jeffreyem na randce, no. Nie moja wina. Znaczy, jakby moja wina, ale... Cicho. <laughs> Dobra, będziemy robić charyzmowe rzeczy, bo fakt faktem można to rozwinąć. Potem, jeśli się nie mylę, to są tam jakieś rzeczy romantyczne i to ci się może przydać w przyszłości. Plus jest chyba takie coś, jak się ma tam któryś poziom charyzmy, jakieś flirciarskie powitanie czy coś takiego. I to mogłoby nam się przydać kiedyś. Więc teraz porobimy charyzmatyczne rzeczy.
Haka.
A Jezus, nie trafiłam. A!
Gibbs, Gibbs, Tombra.
Pochwal strój. Pochwal strój, bo zniknęło mi to drugie. Pochwal strój.
Come on.
Schlebiaj.
Uh,
A. Okej. I osiągnij czwarty poziom charyzmy, który mamy? Trzeci, okej. To nieźle. No dobra. E, okej. To już wracamy do domku. Biegnij do domu. Tak, wiem, że jesteś głodna, jakaś słaba randka, no ale ty ją planowałaś. Jakby facet planował, to pewnie by cię zaprosił na jedzenie, nie? My nie będziemy na niego jedzenia, wyda- <laughs> jedzenia wydawać. Pieniędzy chciałam powiedzieć. Bo i tak jakby wzięliśmy go na randkę teraz, bo po pierwsze nie miałam pomysłu na odcinek, a nie chcę, żebyśmy mieli tak ciągle w domu. A po drugie, no to e, chciałam aspirację zaliczyć, e, no ale jakby nie będziemy za bardzo się z nim tam przyjaźnić, nic takiego. No, ja wam dziękuję za ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję, a na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się, no i cześć!